Dzisiaj sobie jedziemy właśnie do Galerii Poznania, może coś nam się uda złapać na wyprz, a później e, jedziemy, no tam jest. Nie widać nic.
<laughs> Ale lipa.
Ale ładnie wygląda.
Później mamy jeszcze zarezerwowany seans w Heliosie na dwudziestą drugą trzydzieści. Jakieś czarne, jak to się nazywa?
Czarne pióro.
Pióro.
Czarne pióro, jakiś horror, więc pewnie wyjdziemy z pełnymi gaciami. Dobra, idziemy, chyba wejdziemy pierwsze do Zary, bo są fajne wyprz. Coś się ciekawego dzieje. Homla. Tam w sumie często chodzę. Jesteśmy właśnie w Zarze i mega spodobała mi się ta kurtka z frędzlami z tyłu. No kosztuje sto trzydzieści dziewięć, ale z tego co widzę są rozmiary tylko M i L, więc lipka. Jeśli chodzi o mój y, outfit of the day, to mam dzisiaj kurtkę z Bershki skórzaną, y, t-shirt, on jest chyba z Sinsaya, jest D I Y. Dzisiaj tu ma takie agrafki, sama je poprzyczepiałam, okulary zerówki, y, gorset z New Looka, rurki też z New Looka i w sumie trampki też z New Looka. Jeszcze mam torebkę moją ukochaną z H M u. Ona jest wzorowana na tych torebkach Balenciagi, ale powiem wam, kupiłam ją chyba za sto złotych, ale super się sprawdza, naprawdę. Praktycznie non stop w niej chodzę, bo mi się mieści portfel i wszystkie, wiecie, takie niezbędne rzeczy. Jesteśmy, słuchajcie, w Forever dwadzieścia jeden i moja miłość, czyli okulary retro full, ale w ogóle, słuchajcie, zwróciłam szczególną uwagę na ten strój. W ogóle mi się kojarzy z tym wdziankiem polskiego projektanta, która miała ostatnio ubrana Gigi Hadid. Sweet! Co to jest w lody?
No.
Śmieszne. Lilianka chce sobie znaleźć strój. Wiem, że Lilianka ma już osiemnaście lat, ale w naszej rodzinie Lilianka po prostu zawsze będzie Lilianką, nawet jak będzie mieć sześć dych, podejrzewam. Ten biały podoba. Tylko też byś się, zobacz, jak opaliła, nie?
Wiem, bo też mi się, też mi się spodobało, ale właśnie miał
Ale jest mega ładny. Ej, on jest piękny. A ja sobie ten kupiłam. Kojarzycie z filmików? Ten. Mega mi się, słuchajcie, jeszcze ten srebrny spodobał. To jest taki sam jak ten różowy. I biorę sobie właśnie go do przymiarki. A Lilianka sobie wybrała taki błękitny. Mocno, dosyć mocno wycięty, nie?
Mhm.
Teraz jeszcze chcemy obczaić jakieś kombinezony. Uuu, jakie body. Fą, fą, fą. S, M, S, M, no to chyba muszę tego wziąć.
Gucci no. Rządzi. Idzie szef. Pewnie będzie chciał jakiegoś festa wciągnąć.
Ej, głodny jestem.
Słuchajcie, pojedzone. Teraz y, idziemy na lody do Burger Kinga, bo Lilianka ma ochotę na... Na co masz ochotę?
Na Oreo.
Tak jest. Idziemy jeszcze do Homli. Lilianka sobie kupiła ten błękitny strój w Forever dwadzieścia jeden. I Dawid idzie do męskiej Zary, a ja z Lilianką idziemy jeszcze zobaczyć do Bershki, czy będzie coś fajnego. A szef najedzony?
Nie. Jeszcze mi zjadł jakiegoś burgiera.
Możesz zjeść y, ten, tutaj, proszę bardzo.
Ciebie?
Specjal, specjalnie dla ciebie zostawiłam y,
Runo leśne.
y, zostawiłam lasagne, wiem, że lubisz. Y, smaczny kąsek.
Nie dość, że bez mięsa, to jeszcze... Co to znaczy? O co chodzi?
John trzy szesnaście, może wyprodukował John o trzeciej szesnaście.
A, w sumie to by, to by całkiem było, to było całkiem porządne.
Jesteś za młoda na ten sklep jeszcze, nie? trzy lata.
Forever.
Forever dwadzieścia jeden.
Możesz sobie zostawić w szafie na trzy lata i może wtedy trendy wrócą.
Później za trzy lata będziesz nosić zgodnie z prawem.
Może wrócą trendy.
Pamiętam, że jak Oliwia skończyła dwadzieścia jeden lat, to jej powiedziałam, że wreszcie może, możesz pić w Stanach.
Ej, teraz możesz pić w Stanach. No, pamiętam to.
Ej, nie widzisz. O. To jest to.
Jeszcze długo nic nie wrzucę, bo się będę czaić jak czajnik, nie?
Z taką obsadą to ja bym wrzucała od razu.
No jak?
Oh yeah.
A i, o, Dawid zawsze to mówi, oh yeah. A ja mówię, jedziemy, jedziemy. Zamówiliśmy sobie szejki.
Pamiętam, że powiem, że podeszłam do babki i tylko dobry.
Historia życia. Co myślisz na ten temat?
I takim, takim chamskim głosem, a ja mówię, ale przepraszam,
Mózg eksplodował.
Story of my life. <laughs> Słuchajcie, i idziemy sobie właśnie do kina na film. W sumie jeszcze mamy pół godziny do seansu, ale jesteśmy mega zmęczeni, więc stwierdziliśmy, że idziemy się wywalić na kanapy. Ja was nagram.
O, cukier, cukier.
To mi Dawid wypił trzy czwarte. Reszta moja. Dzisiaj, słuchajcie, w Helios jest noc horrorów i Lilianka prawie się posikała ze strachu, nie?
Dobry.
Ej, ale ten jest mega real.
Wszyscy mijają się.
Nie, ale ci z psychiatryka są mega realnie zrobieni.
Dawid znowu pieprza mojego szejka. Zadowolony.
Ja kupiłem.
Za pięć złotych, nie? Jeszcze z kuponu.
Mam paragon. Mam tu papiery. <laughs>
Słuchajcie, wychodzimy właśnie z chaty, bo stwierdziliśmy, że jedziemy na Jump Arena w Poznaniu na piątkowo. Do Jump Areny. Do, do Jump Areny. Outfit of the day, bluzka oversized by design, jakieś leginsy sportowe z H and M-u, New Balance, mm, oversize'owa kurtka jeansowa z Pull and Bear i torebka z H and M-u. If it's not forever, if it's just a night. Dawidek, zaśpiewaj, ty tak ładnie śpiewasz. A czeka na refren skubany.
Jesteś głupia.
I raz, dwa, trzy, cztery. Go! Ale jest piękna pogoda, słuchajcie, się w Poznaniu zrobiła. Jest mega, o Jezu. W ogóle dawajcie znać, kto był już na Jump Arena, czy lubicie chodzić. Pokażę wam, słuchajcie, mój dzisiejszy make-up. I oko sobie zrobiłam takie mega, mega brzoskwiniowe z taką ozdobną różową kreską. Jeśli chodzi o rozświetlacz, postawiłam na Merylu z The Balm i tak samo na bronzer Bahama Mama. Ostatnio w sumie non-stop dobieram ten Bahama Mama, nie wiem, jakoś mi się na maksa spodobał. Weź mi torebkę. Weź mi torebkę, o, możesz mi podać. Dankę. Dobra, idziemy, słuchajcie. To jest chyba jakaś... Ka- A, no tak, Galeria Obornicka. Chcesz?
Ja zamierzam dzisiaj zrobić tego front flipa, bo ostatnio nie.
Jakie nazewnictwo. Professional. A tu szef idzie z tyłu, idzie.
Ostatnio się nie udało.
O, wyostrzyło mnie. Proszę. Jesteśmy, słuchajcie, na Jump Arena i jestem już tak zmachana, że koniec świata. Jestem w sumie pierwszy raz i się mega cieszę, bo udało mi się zrobić fikołka w przód na, na trampolinach. Może uda mi się wam pokazać, jeśli nie spalę, wiecie jak to jest. Już zmachany. Co tam, jak ci się podoba, Michu?
Całkiem.
Fajnie, widać jak jesteś zmachany. Liliana się uczy fikoła w przód. Prawie Jestem taka zmachana, że koniec, nie? Wyglądamy jak... Dalej, wstawaj! Nie masz siły? Wstawaj, wstawaj!
Ej, nie mogłem już, nie byłem w stanie już zatrzymać się.
Headshot. No, jestem zmasakrowana, ale jeszcze, jeszcze cisnę.
Mnie nazwa tej imprezy nie wabi, ale ciebie widzę, że bardzo.
Miłość Dawida. Jak Dawidek, już się cieszysz?
Taka trochę zabawna, no suck my cock.
Cieszysz ryjka, nie?
No tu jeszcze mamy to i tak,
Eee, czy są cheeseburgery?
Cześć wszystkim, dzisiaj jest niedziela, my w sumie cały czas siedzimy w chacie, ale myślę, że po obiedzie może sobie wyskoczymy na rower, albo na rynek w Poznaniu, albo nad Maltę i sobie tam albo pospacerujemy, albo jak jeszcze damy radę, to właśnie sobie objedziemy rowerami, chociaż nie wiem, tam jest chyba wokół jeziora, Dawid mówił, że z sześć kilometrów, czy coś takiego. Dzisiaj, słuchajcie, na obiad ogarnęłam duszone ziemniaczki, taką surówkę z sałatą, porem i marchewką, tzatziki i zrobiłam szaszłyki z kurczaczkiem, cukinią, cebulą i papryką. Yummy, yummy. Wyzerowali. Coś się pogoda zaczęła psuć, dlatego stwierdziliśmy, że jedziemy do Castoramy dokupić jakieś roślinki. Jest otwarta do dziewiętnastej, więc w sumie zostało nam jeszcze półtorej godziny. Później chcemy wrócić i też posprzątać do końca balustradę na balkonie, żeby już się tak w miarę przyjemnie siedziało. I chcę właśnie poprzesadzać kwiatki, te zasadzić do skrzyni i przesadzić moją palmę pokojową też. Więc zabieram Was z nami. A na sobie dzisiaj... O, Dawid <laughs> moją tubę od tła wynosi. Dzisiaj na sobie mam, słuchajcie, mega stary kombinezon. On jest chyba z H M u, w takim boho stylu, ale jest bardzo, bardzo wygodny. Torebkę z H M u, I moje jedne z wygodniejszych sandałków to są z New Looka.
Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still, I'm still Jenny from the block. Used to have.
Dzisiaj Dawid już nie wytrzymał i <laughs> zaczął szukać jakichś wakacji, może last minute, bo myślimy o tym, żeby się wybrać może gdzieś w sierpniu i będziemy celować albo na Hiszpanię, albo gdzieś na jakieś greckie wyspy. I tutaj nie wiem, jak ktoś z Was był na Krecie, na Rodos, na Cyprze albo Zakynto-, na Zakyntosie, to dawajcie znać, czy Wam się podobało, czy polecacie. Ale tak swoją drogą powiem Wam, że strasznie po prostu nas pogoda dobija. To jest po prostu polskie lato, nie? Myśleliśmy, żeby się chociaż wyrwać na jakiś jeden dzień nad morze, do Kołobrzegu, do Sopotu, gdziekolwiek i po prostu się no, najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Piszcie też, co Wy robicie w te wakacje, czy siedzicie w domu, czy macie plany, żeby gdzieś wyjechać. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Szukamy, słuchajcie, traw, jakichś białych kwiatków. Może coś z lawend, bo już w sumie jedną lawendę sobie wzięłam. O, o tu są lawendki. Jej, chyba weźmiemy którąś.
No to jedno możemy wziąć.
Nie?
Ale bylinowa?
Standing in the dark, half in love with all I need, but it's not in.
Jest, słuchajcie, <laughs> jazda bez trzymanki. Masakra, po prostu pobojowisko mamy totalne. Jeszcze chodzę na boso, żeby aż tak nie pobrudzić. Ale wybraliśmy sobie takie lawendy z trawami. I drugie kwiatki to są takie bardziej astrowe. Tam mamy trawę taką srebrzystą i tutaj jeszcze jeden biały kwiatek, nie wiem w sumie dokładnie jak się nazywa. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda.
Whenever I open my eyes, it's you that I want.
Poza tym mamy jeszcze tutaj takie fotele z Ikei. One w sumie były kupione już w zeszłym roku, jak mieszkaliśmy jeszcze w innym mieszkaniu. Nie wiem, chyba postawimy jeszcze na jakiś lampion. Tutaj się chcemy też od sąsiadów odgrodzić zupełnie. Nie wiem, może jakąś taką białą, białym jakimś płocikiem czy coś takiego. No i coś w tym stylu sobie zrobiliśmy.
To by było na tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że go, wiecie, ciepło przyjmiecie. I tutaj mówię, chcę vlogować tylko wtedy, gdzie będzie się w miarę coś ciekawego działo. Nie chcę robić takich kompletnie bezsensownych vlogów. No i dajcie znać, czy chcielibyście obejrzeć kolejne. Dzisiaj już nic ciekawego się nie będzie u nas działo, najprawdopodobniej zjemy kolację. Ja usiądę do montażu nowych filmików i pójdziemy po prostu spać. Więc na tym etapie się z Wami żegnam. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
I'm still connected to our love. Nothing will ever be enough. You got me holding on to us.